Dzień dobry widzowie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku nie Fortnite, ale Farming.
Dzień dobry.
Niestety kolega nasz nie gra w Farminga, bo nie wiemy, jak się połączyć, a u niego... Znaczy, wiemy, jak się połączyć, ale na komputerze u niego to trwa to godzinami.
Nawet cały dzień. Na PlayStation będę musiał wykupić serwery.
A ja se tutaj dzisiaj Volvo se jadę.
A ja sobie dzisiaj będę belki ładował.
Na Pyszkowice.
A ja gram sobie na ośmiu. Jak ktoś, widzowie, to któregoś dnia będzie odcinek ze mną i z Adasiem.
Wpadajcie na jego kanał. Janek strajkuje.
Tak. Tak się nazywa mój kanał. Zapraszam, subskrybujcie mój kanał i też Adasia.
To znaczy mnie.
No.
Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Właśnie sąsiad do mnie dzwonił i nie pamiętam, co mówił. Ale podjadę po niego. To zaraz się widzimy u sąsiada. Dobra, jesteśmy u sąsiada. Siema, sąsiad.
Siema!
Dlaczego do mnie dzwoniłeś?
Bo strajki są.
A jedziesz na nie?
No właśnie będę jechał.
A podwieźć cię?
No możesz.
To dobrze, to nara.
Nara.
Znaczy nie nara.
Ale no dobra.
To chodź.
Dobra.
Dobra, sąsiad, gdzie tam cię podwieźć?
Tam do Warszawy jedź.
Jak my jesteśmy w Pyszkowicach.
A no tak.
To pod sklepu.
No to dawaj.
Albo u sąsiada.
No.
O kurna, sąsiad. Kurek jest.
Cio?
Korek, korek jest. O panie!
O kurne.
Strajki się zaczęły.
Już?
No.
To miało być o 11.
Czekaj, bo tutaj... Masz tutaj ciągnik w sklepie?
Co mam?
Ciągnik w sklepie, przy sklepie.
No mam Ursusa.
Dobra. Och, dobra, wysiadłem. Panie, sąsiad! Co to za maszyna?
No, to nowy jest.
I jedziesz jeszcze pod beczkowóz?
No.
Dobra, to poczekam w sklepie.
Bym oblał.
Ja pojadę po mojego Ursusa.
Dobra. Dobra.
Dobra. Jedziemy po Ursusa teraz. Ale tam się dzieje. No widzicie? Przygotowany już. Gaszę mojego Volva. Tu mi.
Jak tam sąsiad na strajkach?
Dobrze.
Dobrze.
No.
Ja zaraz też jadę, tylko muszę belki zrzucić.
A który ty już sąsiadem jesteś?
Trzeci.
Ani drugi.
Czy nie wiem, drugi. Nie. No bo przecież ja Janusz jestem.
Aha. Głód poczujesz, rolnika uszanujesz.
Tak naprawdę mam na imię Janek. No dobra.
A wiesz, że filmik się nagrywa.
No wiem.
Dobra, jedziemy na strajki. Bo sąsiad już tam czeka.
Dobra, jadę. Jadę też. Dobra, gdzie jest Pronar?
O, już sąsiad, jadę już.
O, jest.
Widzisz mnie?
Do mnie mówisz?
Tak. Obok ciebie jestem.
Czekaj, bo mnie jeszcze nie ma. Ja zaraz będę.
A, bo przecież to nie twój Ursus. To sąsiad.
A ja jadę Pronarem.
Dobra. No siema, już czekałeś długo, co?
No.
Dobra, czekamy na Zdzicha.
To wyjechałem z gospodarstwa moje 3 wieki. A Pronar się zepsuł. Pożyczyłem tabliczkę od Ziutkę. Głód poczujesz, rolnika uszanujesz. Dobra. Dzwonię do Ziutka.
Halo?
Halo, Ziutek.
Co tam?
30 jadę, bo Pronar się zepsuł. Pronar.
O, już cię widzę.
Dobrze, dobra.
O, siema, Janusz.
Dobra.
Już.
Siema!
Mówisz.
Siema!
Jedziemy na strajki tutaj obok?
Jedziemy. No jedziemy, jedziemy.
Dobra, to za mną jedźcie.
No dobra.
A jak nie przyjedziemy, to bokiem.
No, ale jest problem.
Jaki? Jaki, Janusz?
Zapomniałem rejestracji.
Aha. To czekaj, doczepię ci,
Złapią mnie. Dobra.
bo mam zapasowo.
No dobra.
Dobra, tabliczkę zdejmiemy. Tutaj jeszcze przykręcić. No i już. Ziutek masz.
A, dzięki. Dzięki.
Proszę.
Dobra.
Jeszcze ci tabliczkę ten.
Dobra.
Rolnika przyczepię.
Dobra.
Na strajki. Kurczę, muszę podjechać tą 30 trochę. O, już.
Dobra.
Czekaj, podniosę ci. Och, trudno zejść z tej 30.
Ej, Dobra.
Dobra, to idę do swojego i jedźcie za mną, a jak nie przyjedziemy, to bokiem.
Dobra. No.
Mówisz.
Jadę za wami.
I sąsiedzi już jadą na strajki. Dobra, chłopacy, dawajcie.
No.
Kurczę, trudno to przyjechać.
No właśnie, trudno, trudno.
Tutaj na te pole.
Dobra.
Taką łąkę.
Nie, dobra, gdzie jedziemy? O kurczę, to 30 już ciężko przyjechać. Tak? O, tym Ursusem to dobrze przyjechać.
Dobra, chłopacy, trzeba się poustawiać.
Dobra. Dobra.
Czekajcie, ja tym Ursusem wykręcę.
Zdejmę ten znak i postawię tu. Ej, proszę pana! Ja tutaj postawię znak.
Lepiej.
Ty tym Ursusem muszę wykręcić, żeby znak widzieli. No i teraz widzi.
Ej, czekaj, ja też postawię znak.
Chłopacy, ja przyczepę odpnę i pojedziemy na tamtą ulicę, żeby jej zablokować jeszcze.
Dobra.
To jedzie, chłopacy.
Dobra, jedziemy.
Ej, Janusz, weź tu 30.
Dobra. Dobrze, dobrze, a ja mam pierwszy na tę ulicę jechać.
Możesz pierwszy.
Dobra. O Jezus, trudno przejechać przez te samochody. Przy znaku mam blokować, czy nie?
Janusz, możesz blokować.
Jak?
Janusz, możesz blokować.
Dobra.
Jest malutki problem, bo mój ciągnik jest za duży. To nie wiem, jak przyjechać.
Za duży?
A przecież tu jest miejsce, no tak. Da się przejechać.
Tak, widać.
Dobrze stanąłeś, Janusz.
No. Trzydziestka mała jest.
O!
Co?
Już jeden samochód zablokowany.
To dobrze.